I witam wszystkich koziorożce, zapraszam Was do czytania czerwcowego. Pod spodem już pokazała się siódemka materii, a więc siódemka denarów. Taka może gdzieś energia pauzy, spauzowania właśnie, bądź też oceny własnych postępów. A być może także rewidujecie swoje plany, patrzycie na coś z wdzięcznością ku przyszłości, albo czekacie także i oczekujecie jakiegoś efektu, który miałby Was jeszcze inaczej być może przeorientować. A więc gdzieś tutaj energia inwestycji, wytrzymałości i długoterminowych założeń, planów także pokazuje się w tle. Czy to jest energia wasza obecna, czy to jest ta energia, która także będzie się pojawiać w czerwcu? Ciężko stwierdzić, jest to czytanie ogólne, natomiast ja ustaliłam, że te karty, które się pokazują w tym pierwszym rozdaniu, w tej pierwszej takiej spodniej, w pierwszym takim spodnim odkryciu, one sygnalizują to, co jest obecnie u Was. Pamiętajcie oczywiście, że czytania są ogólne, nie są do wszystkich i nie dla wszystkich jest też wszystko, ale bierzcie tylko to, co Wam potrzebne, pozytywne, fajne, inspirujące. Zobaczmy, jak czerwiec będzie się chciał dla Was, drogie koziorożce, pokazać w kwestii tego, co przyziemne, codzienne, gdzieś może dla kogoś pracowe, materialne, to takie uziemiające, rutynowe. A więc co w tej codzienności jest dla koziorożca w czerwcu wyzwaniem? Czerwiec i koziorożec. Co dla koziorożca jest wyzwaniem w czerwcu? Co może być trudnością w tym wyzwaniu? Co może być w wyzwaniu trudnością dla koziorożca? Co jest radą? Co jest radą dla koziorożca w tej codzienności? Co jest radą? Co w relacjach, uczuciach, związkach jest wyzwaniem dla koziorożca w czerwcu? Co może być trudnością? I co jest radą? No słuchajcie, pod spodem karta Królowej Kielichów. Piękne w ogóle tutaj są pod spodem karty, jeżeli chodzi o to, jakie wy macie oczekiwania, drogie koziorożce, budowania siebie także, wizerunku własnego. Fajnie. I pojawił się dla was ptaszek, który śpiewa pięknie. Słuchajcie, Królowa Kielichów, może ta królowa będzie wam towarzyszyła, czy też będzie waszym obiektem westchnień, chociażby w tym miesiącu, jeżeli Oglądają mnie panowie. A jeżeli jest to energia wasza, drogie panie, no to być może będziecie właśnie sobie przewodnikiem dobrych uczuć, dobrych emocji, stanów takich, które was napawają fajną inspiracją do tego, żeby się chciało, żeby można było, żeby czuć się pięknie, żeby też ufać i być trochę zanurzonym bardziej w to, co takim jest odczuwaniem, także tym intuicyjnym. A więc ten miesiąc może też wam gdzieś tutaj sprzyjać, jeżeli chodzi o intuicję, o także ukierunkowanie swoich emocji w stronę lepszą, trochę uzdrowienia tego, co być może tego uzdrowienia wymaga. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, tę kwestię przyziemną, codzienną, rutynową, w wyzwaniu jest dwójka mieczy, a więc energia, no takich jak tutaj na obrazku, trochę związanych rąk, tak? A więc możecie mieć gdzieś takie poczucie, że utknęliście, że coś z czymś nie możecie sobie poradzić, jeżeli chodzi o podjęcie decyzji, czy też o zobaczenie lub usłyszenie, dosłyszenie tego, co ważne, co istotne. A więc ten miesiąc może w wyzwaniu pokazywać przede wszystkim chęć pokonania tej energii, żeby właśnie z czymś być może na siłę ruszyć, żeby pokonać pewien opór także, bo to może być też taka energia, że po prostu wam się nie będzie za bardzo chciało lub nie będziecie miały do czegoś na przykład przekonania lub głowy. Że niekoniecznie to będą takie zewnętrzne wpływy, że coś was hamuje i jest wam narzucone. Być może dla niektórych tak, ale może to być też tak, że po prostu to wy nie będziecie chciały także się ustosunkować do czegoś bardziej, także zaangażować tym samym. No i to może być taka energia gdzieś hamująca tutaj ze względu na was, na waszą gotowość, na wasze także jakby szerokie pole widzenia czegoś, aby coś dostrzec teraz, w tym momencie, w tym miesiącu na przykład. Wyzwaniem dla Was może być to, żeby nie wątpić w siebie także, aby mieć siłę i odwagę także w kwestii podjęcia, czy też nie uciekania od podjęcia decyzji, niekiedy dla kogoś. A więc tutaj po prostu dla koziorożców ten miesiąc czerwiec może pokazywać gdzieś dwie przeciwności losu, dwa takie źródła, które będą powodowały pewien dysonans, pewną rozterkę, pewne być może no jakieś ograniczające takie energie, które nie pozwolą albo w całości poznać danej sytuacji i sprawią, że będziecie miały trudność z dostrzeżeniem tego, jaki ma to potencjalny rozwój, no albo będziecie trochę zwlekały lub w jakiś sposób opierały się temu, żeby złapać byka za rogi, żeby nie unikać także odpowiedzialności albo nie obawiać się po prostu pewnych skutków podjętych kroków, a więc trochę gdzieś wykazać się taką odwagą wiary w samego siebie, czy też zobaczenia, dostrzeżenia bardziej oczywistych rozwiązań dawanych Wam właśnie w tym momencie. A więc tutaj gotowość Wasza może być pójścia w jakimś konkretnym kierunku, może stać pod znakiem zapytania, czy też może być takim dla Was wyzwaniem, no aby się też czegoś kurczowo puścić, niekoniecznie trzymać tego, co nie pozwala Wam pójść do przodu. A więc możecie mieć tutaj po prostu taką też gdzieś postawę zamkniętych oczu, niewidzenia czegoś, niesłyszenia czegoś. Czy to będzie zależne od Was, czy to będzie po prostu taka energetyka w tym miesiącu, że będziecie miały takie gdzieś zagwozdki, czy takie no gdzieś poszukiwanie, czy błądzenie, bo może też tak być, że nie będziecie do końca wiedziały, za co, w jaki sposób na coś realnie patrzeć. I bez względu na to, czy to będzie dyktowane oporem zewnętrznym, wewnętrznym, własnym lękiem, czy brakiem znalezienia sposobu, jest to wasze wyzwanie, a więc tutaj możecie mieć takie poczucie właśnie takiego trochę, no nie wiem, co mam robić, tak? Nie wiem, w którą stronę mam zmierzać, czy się wstrzymać, czy już iść, czy pędzić, czy jednak poczekać. No i trudnością w tym wszystkim właśnie jest pokazana czwórka mieczy, a więc pauza, a więc oddalenie, uleczenie czegoś. Więc albo będziecie mieli trudność z tym, co będzie taką umiejętnością zdystansowania się także do tych sytuacji, ale to może być też także zdrowe podjęcie tej decyzji, a więc na zdrowych warunkach, w zdrowym momencie, w zdrowej, odpowiedniej dla siebie gdzieś czasoprzestrzeni. Może tutaj się pokazywać taka sprawa, żeby coś dostrzec, a z czymś innym się wstrzymać, żeby wstrzelić się w ten odpowiedni dla siebie moment. Bo trudnością dla Was jest to, żeby ponownie w jakiś sposób odnieść się do tej sytuacji, ponownie coś ocenić, ponownie spróbować coś zobaczyć jeszcze raz. A więc albo będzie Was tutaj pośpiech rozpędzał, albo będziecie po prostu też trochę po omacku, trochę gdzieś właśnie pod wpływem emocji działać i być może taka gdzieś tutaj będzie energia Wam braku tego odpoczynku, czy braku spokoju przyświecała, że to może być trudność, bo tu się pokazuje to jako wyzwanie, jako trudność w wyzwaniu, czyli ten odpoczynek, czyli taki trochę spokój ducha, czyli być może takie poczucie, że zrobiłem wszystko, co jest możliwe i czuję pewną odnowę, czy też czuję taki właśnie gdzieś przypływ takiej regeneracji, oddechu w tym wszystkim. A więc to może Was tutaj gdzieś nurtować, to może Wam nie dawać spokoju, czy aby na pewno, czy słusznie, czy kroki, które podjąłem, zgodne są z tym, czy zgodne są z czymś innym, czy wymagają jeszcze czegoś, czy to już jest zamknięte, czy to jest jeszcze nadal otwarte. Takie gdzieś tutaj zagwozdki czuję, że mogą się w Was pojawiać. A więc z czymś, aby ruszyć, żeby bardziej być odważnym, żeby czegoś może nie przeoczyć, ale też nie zachować się zbyt szybko i radykalnie. Radą na to wszystko, słuchajcie, jest dosyć kontrowersyjna karta, bo jest pokazana karta dynamiczna, więc ósemka inspiracji, ósemka buław. A więc ja bym tutaj powiedziała, że nie ma na co czekać, tak? A więc albo wyzwaniem dla niektórych z Was będzie to, że będziecie wy się sami ze sobą gdzieś opóźniać, wahać, powstrzymywać, nie czuć odpowiedniego momentu do tego, żeby wzrosnąć, żeby coś uleczyć. A tu pokazana jest karta działaj szybko, działaj niezwłocznie, tak? A więc ukierunkuj też odpowiednio swoje kroki, działaj w konkretnym, ustalonym dla siebie ważnym, istotnym celu. A więc nie bagatelizuj też tego, co jest komunikacją. Tutaj mówi do ciebie ten miesiąc, jeżeli chodzi o kwestię tego, co jest realne, co jest pracą. A więc być może też wyrażaj swoje obawy, czy też wyrażaj siebie w odpowiedni sposób, taki, który jest też bezpośredni i konkretny. Rada dla Was to jest także, słuchajcie, zmiana. Zmiana być może tego, co ukierunkowaniem, zmiana tego, co jest może kierunkiem współpracy. To jest zachęta do działania, więc po prostu, drogi koziorożcu, działaj, zmieniaj, działaj w stronę tego, co jest bardziej optymistyczne. Postaraj się też widzieć coś w lepszych być może kolorach, albo coś postaraj się zobaczyć jako niekoniecznie zagrażające tobie, jeżeli tego nawet nie rozumiesz lub to jest poza zasięgu twojego pola widzenia, bo tak mi się tutaj pokazuje, że być może będą takie sytuacje w tym miesiącu dla pewnych koziorożców, w które wy sami wierzyć nie będziecie, tylko dlatego, że nie znacie lub nie rozumiecie. Może to już byście chciały być, może też byście chciały po to sięgać, ale tu należałoby podjąć takie kroki, które będą wam pomocne, a nie wam przeszkadzające. Więc jeżeli poczujecie chaos lub wycofanie, pewną uszczuplającą w was energię, pozwólcie sobie na chwilę oddechu, ponowną właśnie ocenę sytuacji, także pod kątem samych siebie. A więc nie wychodźcie zbyt pochopnie z pewną inicjatywą, czy z pewną opinią nawet bym powiedziała na dany temat, a więc nie budujcie w sobie takiego muru. Natomiast pozwólcie sobie na większą otwartość. Ten miesiąc może chcieć was trochę tak testować, jeżeli chodzi o to, gdzie leżą wasze blokady, na ile wy sami jesteście sobie przeszkadzajką i na ile to, z czym się mierzycie lub o co chcecie walczyć, adekwatne jest do czasu i waszej gotowości, tej dojrzałości także w was już pobudzonej. Czy aby na pewno jest to dobre w punkt działanie teraz i tu, czy jeszcze należy coś przeanalizować, do czegoś się ustosunkować bardziej, z czymś się jeszcze przegryźć, z czymś się jeszcze przespać a także być może wyrobić w sobie pewną nową wiedzę lub faktyczny apetyt na to, za czym gonicie, czy to aby na pewno jest wasze. A więc tutaj pewna też autentyczność mi się pokazuje, która wam sprzyja, a nie która wam przeszkadza i czy ona jest faktyczna. Takie się tutaj pokazują także energie dla niektórych. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o kwestię związków, pokazuje się świat. A więc wyzwaniem dla was jest to, żeby coś zakończyć, żeby coś rozpocząć, żeby wejść w jakiś nowy cykl, żeby odejść od starych być może przyzwyczajeń, no ale także, żeby otworzyć siebie na świat, żeby także otworzyć siebie na nowe, innowacyjne być może rozwiązania, które dzisiaj może są poza waszym zasięgiem i o te zasięgi też gdzieś tutaj chodzi, aby zwiększać swoje zasięgi właśnie. A więc być może być bardziej aktywnym lub bardziej widocznym lub nie stronić od tego, co także jest waszą decyzją wpływającą realnie na to, co wokół was się dzieje, jeżeli chodzi o te pokazujące się możliwości, a więc żeby też umieć wybrać lub żeby umieć z czegoś zrezygnować, albo żeby czegoś też nie chcieć i nie robić czegoś na siłę. Tak się tutaj pokazuje, a więc bez konieczności dostosowywania się względem tego, co tym moim światem być może nie jest, albo względem tego, co jest, co uszczupla lub każe mi czuć się niewygodnie, o tak powiem. Z tym nie walczcie. Wejdźcie w większą energię spójności, otwartości, wielowymiarowości samych siebie. A więc w tej miłości, czy w tych relacjach, w tych uczuciach, w tych związkach, wyzwaniem dla Was jest to, żeby także świat postrzegać jako całość, nieodrębne kawałki, żeby też widzieć siebie jako część tego świata, ale także, żeby świat trochę gdzieś poluzować, pozwolić mu pracować we własnym rytmie, nie być zbyt być może narzucającym siebie, czy też swojej wizji, potrzeby trwania, bycia, dawania temu światu jakiegoś konkretnego kierunku. Tutaj się pokazuje, bądź częścią tego świata, buduj ten świat, bądź otwarty, otwieraj szeroko ramiona na ludzi, na możliwości, na nowe także rozwiązania, na samego siebie widzianego w zupełnie jeszcze bardziej innej być może aktywności względem tego, co powinieneś wprowadzić, jakie zmiany lub od czego zacząć. I jest to również, pamiętajcie, energia wasza potencjału, a więc priorytetów także, które wpływają na waszą perspektywę. A więc tego, żeby umieć je ustalać lub żeby umieć decydować o tym, co powoduje, że mój świat wzrasta, że moja energia kosmiczna budowana jest, wzmacniana jest tym właśnie świeżym powiewem tego, co jest rześkie, co daje mi nawodnienie, co mnie karmi, co jest urodzajne. A więc tutaj taka trochę gdzieś być może zagwozdka nad tym, co faktycznie jest mi potrzebne, w jaką stronę ja powinienem siebie także ukierunkować lub za jakim horyzontem patrzeć, który miałby mnie wzmacniać, wzrastać we mnie czymś fajnym, pozytywnym. Bo trudnością także dla Was jest tutaj w tym miesiącu, w tych relacjach piątka buław, a więc być może jakaś konkurencja, być może także obawa o to, że jesteście lub że ktoś jest jakąś konkurencją, że być może ścigacie się także z jakimś ideałem albo z jakąś potrzebą doskonalenia, wejścia w czyjeś buty chociażby, czy niekoniecznie bycia sobą. A więc tutaj taka gdzieś też energia bycia autentycznym, niekoniecznie rozdwojonym czy podzielonym w tej być może także drgającej w was strunie tego, co nie jest spójne, co nie daje wam uziemienia tym samym. Harmonia i brak rywalizacji, ale chęć dostrzegania różnic w tym świecie jest dla was wyzwaniem, jest też trudnością, aby to, co tą różnicą jest, czy to, co tą konkurencją czasami bywa, aby umieć to zaakceptować jako energię napędzającą mnie do jeszcze lepszego samego siebie, aniżeli do dorównywania czy budowania jakiejś także frustracji w sobie, które są podwaliną do tego, co daje mi poczucie szczęścia, poczucie spełnienia, poczucie jakości, spokoju także i tej błogości. Bo pamiętajcie, że to, co buduje we was takie drgania, rozedrgania, to się przekłada na komunikowane z was płynące fale do świata. A więc to, co w was niepewne, to, co w was czasami być może nie wasze, pożyczone, zapożyczone, narzucone, przyswojone lub z potrzeby chwili wykorzystywane jako wasze, stanowi także informację do świata, że tacy jesteście i wtedy wraca do was energia, której tak naprawdę to nie wy potrzebujecie, ale ta energia, w której jesteście osadzeni. A więc tutaj trochę mi się pokazuje, odblokuj siebie, drogi koziorożcu, w tym miesiącu, jeżeli chodzi o innych ludzi. Odblokuj siebie także na to, co jest być może w tobie uprzedzone, ale pozwól sobie także na to, żeby zobaczyć coś w pełnej gamie, w pełnej otwartości, bez podejścia także zbyt krytycznego i zbyt takiego siermiężnego. Jeżeli chodzi o innych ludzi, jeżeli chodzi o pewne przyzwyczajenia, czy zmieniający się, idący do przodu świat. A więc radą dla Was w tych związkach, relacjach, innych ludziach jest to, żeby się pozbyć pewnych ograniczeń, pewnego, słuchajcie, też patrzenia stereotypowego, pewnego, mówię, krytycznego podejścia. I przede wszystkim pamiętajcie, takiego, który się przekłada zdecydowanie i tylko i wyłącznie i ostatecznie na Was. A więc podarujcie sobie pewien ruch, pewną nową, świeżą energię widzenia, inaczej wysyłania sygnałów. Ten miesiąc pokazuje Ci, koziorożców, wysyłaj sygnały, z których odpowiedzi oczekujesz i pamiętaj, że to, co komunikujesz sobą, werbalnie, niewerbalnie, parawerbalnie, wraca do ciebie w tej samej formie. Czyli sam sobie musisz odpowiedzieć na pytanie, co i na ile prawdziwie komunikujesz, jak głęboko także zadajesz pytania, jak pytasz i na ile drążysz, na ile krytykujesz lub na ile oceniasz i to z tą samą siłą do ciebie, czy z tym samym kierunkiem do ciebie wraca. A więc tu taka precyzja kompozycji, bym powiedziała, jest istotna w każdym szczególe. A więc dobre doprawienie tej potrawy, którą serwujecie, lub ustalenie smaków, jeżeli chodzi o spełnione oczekiwania. Takie Wam się tutaj czytanie pokazało. Więc jakaś taka, słuchajcie, gotowość na samego siebie, czy też gotowość na pogodzenie, czy też ustrukturyzowanie Swojego wewnętrznego ja jest tutaj dosyć ważne w tym miesiącu. Może będziecie to łapać, może to też będzie gdzieś Wam przyświecać, pokazywać się na horyzoncie w różnych sytuacjach, w różnych ludziach, okolicznościach, no i tych właśnie decyzjach, które będą z poziomu waszego serca ważne, aby je podejmować. Zerknijmy jeszcze, co Wam się udać może w miesiącu czerwcu, co się uda koziorożcom w miesiącu czerwcu. No i pięknie, słuchajcie, 20, a więc ten wzrost duchowy. No i uda Wam się właśnie coś odnowić, coś odpuścić, przebaczyć być może, zaakceptować. Ale przede wszystkim też ja mam wrażenie, że są wśród Was koziorożce, które właśnie wsłuchają się lub usłyszą to, do czego są wezwani. To jest także gdzieś głos takiego powołania, pójście za tym prawdziwym. To prawdziwe, tak jak mówię, całe czytanie gdzieś tutaj mi się w tej prawdzie pokazuje, ale też nie robienia czegoś na siłę. Taki tutaj jest, taki gdzieś tutaj czuję przekaz, a więc nie przyspieszania czegoś, co nie do końca musi w tym momencie już być, bo Wam się tak wydaje, że już powinno być. To niekoniecznie musi być jeszcze to. Pamiętajcie, tak się tutaj gdzieś dla kogoś taka informacja zarysowała. Ale jest tutaj piękna karta na przebudzenie, a więc jakaś mgła, słuchajcie, dla kogoś się rozejdzie i będzie klarowna, fajna widoczność. Jaki kierunek tego miesiąca jeszcze dla koziorożca może być ważny? Muzyka. Wyrażaj siebie poprzez grę na jakimś instrumencie albo śpiewanie. Muzyka podnosi stan twojego ducha. A więc koziorożcu, no właśnie, zainwestuj w medytację, także ona też jest tutaj tobie taką przeszkadzajką, żeby umieć medytować, żeby umieć się w tą głęboką warstwę siebie wbić, przebić przez, no właśnie, samego siebie, aby wsłuchać się w korzeń. No i tutaj się to pokazuje, że ta muzyka może ci w tym pomóc, a więc znajdź fajną melodię dla siebie, inspiruj się tym właśnie, co też tą wibracją jest i nie stroń od tego. Co dla koziorożca jeszcze w afirmacji na czerwiec? Afirmacja dla koziorożca na miesiąc czerwiec. I zobaczcie, jakie piękne dopełnienie. Karta mówi: manifestowanie to proces twórczy, w którym łączę się z energią wszechświata, by stać się współtwórcą doświadczania, które podnosi mnie i ducha tego świata. To jest to, co powiedziałam przy okazji tych relacji. Pamiętajcie, że relacje partnerskie to nie tylko miłość, ale przede wszystkim przyjaźń. No i tutaj się tak to trochę pokazuje właśnie, a więc to jest piękne podsumowanie waszego uczestnictwa w tym otwieraniu, czy też łączeniu i w jakich proporcjach, na jakich falach, w jakich częstotliwościach. Taki ten miesiąc jest dla Was dostrajania być może siebie, czy też łapania podobnych wibracji u innych. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o aktywności. Za każdą dotychczasową bardzo Wam pięknie dziękuję, jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Cieszę się, że jesteście, cieszę się, że zawsze tutaj zaglądacie. Moim stałym koziorożcom pięknie dziękuję, bardzo Was pozdrawiam ciepło. No i co, słyszymy się wkrótce. Zapraszam, wodniki. Do zobaczenia. Hej!